They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my 10 in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know.
Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? We've been spending most our lives living in the gangster's paradise. We've been spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise.
Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour. Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
We've been spending most our lives living in the gangster's paradise. We've been spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me?
Ask me a question and I'll try to not reply. Just kinda moving on, you know that I'm still asking why. Just be honest, yeah, be honest. Oh, yeah. Too much temptation coming even when you lie. Hiding from something, but you catch me by surprise, and I don't want it, I don't want it. Oh, now I feel I'm coming round, I feel it coming round again. And all I see is you when I close my eyes, it's you living inside my head. And now I feel it coming round, I feel it coming round again. And all I see is you when I close my eyes, it's you living inside my head. I was hoping one day I would take my own advice. Too many times I should have thought way more than twice, but you got me. But don't want me. Oh, now I feel I'm coming round, I feel it coming round again. And all I see is you when I close my eyes, it's you living inside my head. 'Cause now I feel it coming round, I feel it coming round again. And all I see is you when I close my eyes, it's you living inside my head. Now I feel it coming round, I feel it coming round again. All I see is you when I close my eyes, it's you living inside my head. Now I feel it coming round, I feel it coming round again. And all I see is you when I close my eyes, it's you living inside my head.
Mieliśmy biec pod wiatr, już nie pamiętać dat. Każdy dzień za Krótko trwał. Lawendą pachnie koniec lata, widzę jak przez mgłę. Hej, gdzie jesteś? Zapomnieć nie chcę, nie potrafię, wiesz. Mieliśmy mieć prywatny wonderland, a teraz nic, nic, tylko sny. Sny po tobie. A co jeśli tęsknisz tak jak ja? I przez palce nam ucieka czas, a nocą, gdy nie śpisz, nie pierwszy raz. Jesteś przy mnie, no popatrz. Cisza chwil, kwitnie bez, mało mi ciebie, wiesz. W kieszeni kilka łez, bo nocą, gdy tęsknisz, tęsknię ja. Jestem blisko, no popatrz. Zachód słońca w tej czerwieni zbliżał nas. Dotyk słów, jak ciepły wiatr. Znajome miejsce, inne twarze, ciągle wracam tu. Hej, gdzie jesteś? Zapomnieć nie chcę, nie potrafię, wiesz. Mieliśmy mieć prywatny wonderland, a teraz nic, nic, tylko sny. Sny po tobie. A co jeśli tęsknisz tak jak ja? I przez palce nam ucieka czas, a nocą, gdy nie śpisz, nie pierwszy raz. Jesteś przy mnie, no popatrz. Cisza chwil, kwitnie bez, mało mi ciebie, wiesz. W kieszeni kilka łez, bo nocą, gdy tęsknisz, tęsknię ja. Jestem blisko, no popatrz.
I got my mind set on you. I got my mind set on you. I got my mind set on you. Got my mind set on you. But it's gonna take money, a whole lot of spending money. It's gonna take plenty of money to do it right, child. It's gonna take time, whole lot of precious time. It's gonna take patience and time to do it, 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 to do it right, child. I got my mind set on you. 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 And this time I know it's real. The feeling that I feel. I know if I put my mind to it, I know that I really can do it. I got my mind set on you. Set on you. I got my mind set on you. Set on you. But it's gonna take money. Whole lot of spending money. It's gonna take plenty of money to do it right, child. It's gonna take time, whole lot of precious time. It's gonna take patience and time to do it, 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 to do it right. I got my mind set on you. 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 And this time I know it's real. The feelings that I feel. I know if I put my mind to it, I know that I really could do it. But it's gonna take a money, a whole lot of spending money. It's gonna take plenty of money to do it right, child. It's gonna take a time, a whole lot of precious time. It's gonna take patience and time to do it, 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 to do it right.
Kumulacja na wiosnę trwa szczęśliwa godzina razy aż 1055 szans. 55 tysięcy to jest minimum w sejfach. Nagroda główna 990 tysięcy, RMF 7474 i www.rmf.fm.
Reklama.
Czy wszystkie elektryczne samochody są takie same? Każdy daje Ci komfortową ciszę, możliwość darmowego parkowania w mieście czy jazdy buspasem. A w Twoim BMW otaczają Cię materiały premium, innowacyjne technologie, a legendarną radość z jazdy potęguje dźwięk samochodu skomponowany przez Hansa Zimmera. Skorzystaj z leasingu 0% na wszystkie modele elektryczne BMW. BMW. Radość z jazdy. 100% elektryczna.
Świętujemy Dzień Mamy w MediaMarkt. Idealne na prezent będą smartwatch Samsung Galaxy Watch 7 w kolorze kremowym. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 899 zł. Teraz za 799 zł. Lub suszarka do włosów Philips z technologią monitorującą temperaturę powietrza. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 649 zł. Teraz za 549 zł. MediaMarkt.
Zakupy robię tu.
W Lidlu sprzątamy nawet kilka razy dziennie. Dbamy o porządek na półkach, czystość i o twój komfort robienia zakupów. Bo jak czystość, porządek i niskie ceny, to w Lidlu.
W moim Lidlu.
Szukasz prezentu, który naprawdę trafi w dziesiątkę? W RTV Euro AGD znajdziesz same trafione prezenty. Dla kawoszy, kinomaniaków i gadżeciarzy. Mamy, taty i dziecka. Setki okazji na prezent dla każdego. Na przykład smartwatch Huawei Watch GT5 do 14 dni pracy na baterii. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką to 1099. Teraz za 899 zł. W sklepach i na euro.com.pl.
Jaki prezent ucieszy moją mamę? Wystarczyło jedno spojrzenie i wiedziałam. A jej ulubioną kawę znalazłam na Allegro.
Jak prezent dla ukochanej mamy, to Allegro. Zamów kawę Nescafe Classic 400 gramów z kubkiem za 49,99.
Czy ja dużo czytam? Oczywiście, że nie. Oczy już nie te. Ale mój syn czyta. Czasem nawet mi. Czytałem dziecku. Nauczyłem je czytać. Wojciech Mann, ojciec dziecka. Tata też czyta. Fundacja Powszechnego Czytania.
Marian, ale mamy luks po tym remoncie.
No, Barbara, wymiana starych sprzętów na nowiutkie, energooszczędne AGD Hisense z Media Expert to był strzał w dziesiątkę.
No, jeszcze odkurzacz gratis dostaliśmy. Raz, dwa i posprzątane.
Wiosenne porządki z Media Expert. Kup lodówkę lub pralkę z suszarką w promocji i otrzymaj odkurzacz pionowy Hisense o wartości 1249 zł 99 groszy w prezencie. Więcej w sklepach Media Expert i na mediaexpert.pl.
Po reklamie.
Prawie godzina 10, a więc zaczynamy najnowsze wydanie Faktów RMF FM, a zapraszają od rana Magdalena Wojtoń i Tomasz Staniszewski.
W Gdyni w Centrum Operacji Morskich Marynarki Wojennej trwa narada z udziałem premiera dotycząca wczorajszego incydentu na Bałtyku.
Tankowiec rosyjskiej floty cieni pływał w pobliżu podmorskiego kabla łączącego Szwecję z Polską.
Na razie nie ma żadnych złych sygnałów.
Czekamy zatem na ostateczny efekt misji ORP Heweliusz.
W faktach także rozgrywający na scenie politycznej.
Naszej, krajowej i międzynarodowej. Zapraszamy.
W Centrum Operacji Morskiej w Gdyni trwa pilna narada z udziałem premiera Donalda Tuska w związku z wczorajszym incydentem na Bałtyku.
Jeden ze statków rosyjskiej floty cieni, jak mówiliśmy, wykonywał podejrzane manewry w pobliżu podmorskiego kabla energetycznego łączącego Polskę ze Szwecją.
Przed centrum jest nasz wóz satelitarny i trójmiejski reporter Stanisław Pawłowski. Staszku, witamy cię. Co o tym wczorajszym incydencie mówił premier Donald Tusk?
Dzień dobry. Premier potwierdził, że rosyjski statek po interwencji polskiego wojska odpłynął, ale jego zachowanie wzbudziło poważny niepokój.
Udało się zniechęcić statek do jakichś działań kinetycznych, które mogłyby spowodować uszkodzenia kabla energetycznego. Cały czas badamy, czy nie doszło do podłożenia jakichś ładunków. No wiadomo, że trzeba to sprawdzić bardzo dokładnie.
Tak mówił premier Donald Tusk, dodając, że takie incydenty mogą się powtarzać. Na miejsce wysłano ORP Heweliusz, specjalistyczny okręt, który potrafi bardzo dokładnie zajrzeć pod wodę. On cały czas jest na miejscu. Dzięki sonarom i podwodnym dronom może stworzyć trójwymiarową mapę dna morskiego i sprawdzić, czy w pobliżu nie pojawiło się coś, co mogłoby zagrażać infrastrukturze. Na początku roku brałem udział w ćwiczeniach na Bałtyku. Wiem, że szczególną uwagę marynarze zwracają na jednostki, które manewrują w nietypowy sposób. Zmieniają kursy, pływają powoli, a do tego okresowo wyłączają systemy identyfikacyjne. Z Gdyni Stanisław Pawłowski.
Sławomir Mentzen jest obecnie jednym z głównych rozgrywających na scenie politycznej. Przyznawał to w porannej rozmowie w RMF FM poseł PiS Marcin Przydacz.
W studiu Tomasz Terlikowski. Tomku, a kogo jeszcze za skuteczną politykę pochwalił Przydacz?
Drugi na jego liście był Grzegorz Braun.
Mentzen i Braun starają się jeszcze grać w jakąś politykę po pierwszej turze, natomiast Hołownia i Biejat złożyli już broń w zasadzie No to zaraz do Zandberga przejdę.
No jeszcze jest Zandberg. O, to jeszcze to trzeba oddać sprawiedliwość Adrianowi.
Hołownia i Biejat już padli plackiem przez Donaldem Tuskiem.
No to teraz przechodzimy do Adriana Zandberga, dla którego poseł Przydacz także znalazł ciepłe słowa.
Adrian Zandberg rzeczywiście gra tutaj lepszą grę i ja też z pewnym szacunkiem podchodzę do Adriana Zandberga, bo ta jego kampania nie koncentrowała się wokół spraw tylko takich ideologicznych, tylko koncentrowała
W ogóle się nie koncentrowała na kwestiach ideologicznych, tylko społecznych.
koncentrowała się wokół tematów, które dla mnie są też bardzo ważne. Tematy społeczne, tematy infrastrukturalne, tematy gospodarcze. Mówił o ochronie zdrowia, mówił, my się z tym zgadzamy. Mówił o CPK i atomie, jasne, my też.
Nie jest więc zaskoczeniem, że PiS chce zawalczyć o poparcie przynajmniej części wyborców Zandberga.
IMGW ostrzega przed burzami na południu Polski i na Podlasiu.
Padać i grzmieć będzie w województwach śląskim, małopolskim, świętokrzyskim, w części podkarpackiego, łódzkiego, mazowieckiego, lubelskiego i podlaskiego. Jak wspominaliśmy, lokalnie spaść może grad.
W Kongresie Stanów Zjednoczonych rośnie presja, żeby podjąć wobec Rosji stanowcze kroki w związku z tym, że Władimir Putin gra na czas.
W faktach teraz zza oceanu korespondent RMF FM Paweł Żuchowski.
Dzień dobry. Część polityków coraz głośniej mówi o tym, że Trump jest ogrywany przez Putina i czas na podjęcie kroków, które pokażą Moskwie, że USA mają możliwości kolejnego uderzenia w rosyjską gospodarkę. Podobnie uważają komentatorzy. Daniel Fried, ekspert Atlantic Council, mówi, że polityka marchewek nie wystarczy. Muszą być i kije. Dotychczasowe przyjazne wypowiedzi Trumpa o Putinie nie przyniosły nawet tymczasowego rozejmu, który zaproponował.
Tymczasem prezydent USA Donald Trump odmówił zrealizowania groźby sankcji wobec Rosji w rozmowie z europejskimi przywódcami. Według urzędnika Białego Domu, na którego powołuje się New York Times, powodem jest chęć umożliwienia robienia interesów z Rosją dla amerykańskiego biznesu. Trump jest już za to krytykowany w Waszyngtonie przez niektórych polityków, którzy uważają, że daje się ogrywać Putinowi. Mówią, że jest naiwny, myśląc, że Putin zgodzi się na jego warunki.
O poranku siły Korei Północnej wystrzeliły w kierunku Morza Japońskiego kilka niezidentyfikowanych pocisków manewrujących. To już druga taka w maju północno-koreańska próba rakietowa.
Medialną uwagę bardziej przykuł jednak wcześniejszy incydent w Korei Północnej. Podczas ceremonii wodowania wojennego okrętu w porcie Chongjin doszło do poważnego wypadku.
Niszczyciel utracił równowagę, przechylił się na bok, uszkodzona została dolna część kadłuba, a to wszystko działo się na oczach Kim Jong-una.
Północno-koreański przywódca nazwał incydent aktem kryminalnym, którego nie można tolerować.
I Kim Jong-un wydał też rozkaz natychmiastowego naprawienia okrętu do czerwcowej sesji Komitetu Centralnego Partii Pracy Korei.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Niebo nad Krakowem jest raczej szare i tak pozostanie też w najbliższych godzinach. Termometry wskażą w tym czasie nawet 20 stopni i to będzie już temperatura maksymalna na dziś. Po południu zrobi się minimalnie chłodniej, a zachmurzenie utrzyma się na bardzo wysokim poziomie. Do tego najprawdopodobniej spadnie deszcz. Pochmurno i deszczowo będzie również wieczorem.
Tutaj Daniel Dyk, program Byle do Piątku. Zaraz nowa piosenka Eda Sheerana w radiu RMF FM. No i będę miał dla was jeden z hitów, który no swego czasu pozamiatał wszystko. Ale o nim sobie jeszcze porozmawiamy. Teraz z kolei Maggie Reilly.